Zadanie siódme, czyli równanie. I mamy tutaj sprawdzić, ile mamy rozwiązań tego równania. Żeby do tego w ogóle podejść jakoś sensownie, nie trzeba tutaj nic wymnażać, nawet to by tylko utrudniło sprawę, tylko podejść do tego w ten sposób, że weźmiemy sobie każdy z tych wyrazów jako osobno, osobną część i przyrównamy je do zera. Czyli mamy dwa x równe zero lub, ten już jest z głowy, x plus trzy równe zero lub x kwadrat plus dwadzieścia pięć równe zero. Zobaczcie, jeżeli tutaj podzielimy przez dwa, no to wiadomo, że wyjdzie x równe zero, czyli jedno rozwiązanie już mamy. Dalej, lub tutaj co? Trójkę trzeba wyrzucić na drugą stronę, będzie x równe minus trzy. Czyli mamy już na pewno dwa rozwiązania, to, to sprawdźmy, czy będzie ich więcej. Co z tym? Jeżeli tutaj wyrzucimy <clears throat> dwadzieścia pięć na drugą stronę, to oczywiście zrobi nam się minus dwadzieścia pięć. I tego nie da się tutaj zrobić w ten sposób, ponieważ liczba podniesiona do kwadratu nie może być ujemna, a na pewno nie na maturze podstawowej. E, więc tutaj mm, nie uznajemy tego jako rozwiązania. Możemy tu napisać brak rozwiązań. E, więc zostają nam tylko dwa rozwiązania, minus trzy oraz zero, czyli jest to odpowiedź A. Więc nie dajcie się na to nabrać, jak Wam wyjdzie x kwadrat równa się liczba ujemna, to nie musicie tego liczyć, przekreślcie to, zaznaczcie resztę i um, życzę jak najwięcej punktów na maturze i zero pomyłek w tego typu zadaniach.